Ruch ma szczególnie korzystny wpływ na układ oddechowy, krwionośny oraz układ ruchu i usprawnia metabolizm. Dzięki aktywności fizycznej zniża się poziom szkodliwego cholesterolu we krwi. Zdaniem terapeutów osoby aktywnie fizycznie rzadziej sięgają po używki. Uprawianie sportu wzmacnia relacje międzyludzkie.
Skończ! Kogo to obchodzi? A teraz zobaczmy, jak alternatywnie można spędzać aktywnie czas.
Wiele osób uważa, że sport jest bardzo wymagający, ale wcale nie musi tak być.
W życiu codziennym jest dużo rzeczy, które zaliczają się do sportu, a nawet o tym nie wiemy.